Witamy na kanale Frantek. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie duże uzupełnianie kolekcji Top Class, bo aż dwa fat packi. Mamy tutaj przygotowane numerki kart, których nie mamy. Otwieramy. Ja będę zaznaczał, jeśli będzie nowa karta.
Tam brakuje nam tylko 45 kart. I w tych fat packach w ogóle jest 23, są 24 karty i dwie karty Holo Giant. To Pellegrini numer 73,
73 nie jest nową kartą.
Aubameyang 129, Valverde 81, De Paul 64, Trent Alexander-Arnold 34,
Nie. Mieliśmy go już.
Vitinha 62, Dembele 87, Mary 94, Bremer 11, Havertz 70, Synergy Vini i Benzema
Mieliśmy.
Jaki numer?
numer 229, Upamecano 168, Götze
Ale numer.
184, Super Sonic Foden 154, Mendy Max Power 171, Winner Kimmich 198, Rafinha Supersonic 138, Maguire Rainbow Master 205, Davis Holo Giant, New Sensation Alvarez 258, Kroos Masterclass 246, Unbeatable zwykłe niestety, Neymar, go już mamy, Salah Holo Giant, to oni nie mają numerków, Ederson 7,
Nowa karta.
i taki
Więc tutaj damy go tutaj.
4 Maignan i Di Maria 100.
Otwieramy drugi fat pack.
Może teraz się robi więcej nowych kart.
Mieliśmy 24 karty, tylko jedna nowa.
Pellegrini znowu 73. Znowu Aubameyang 129. Kroos, znaczy Valverde 81 znowu. De Paul 64. Oj. Zakanji 74. Pickford 3. Marco Asensio 96. Lo Celso 65. Nunes Rainbow Master 210.
Nowa karta.
Tutaj. Walker i Stones Synergy 220.
Nowa karta.
Kolejna. Winner Modric to chyba też jedna karta 192.
Nowa karta.
No, mówiłem. Courtois Max Power 178.
Nowa karta.
Kolejna. Z rzędu. Winner Neuer 197.
197. Mamy już.
Chyba jest. Rodrigo Supersonic 139.
Mamy.
Rabiot Rainbow Master 106. Musiala Davis 233 Synergy.
Nie, nowy, nowy, nowy.
Alisson Max Power 164.
164. Mieliśmy go już.
Van Dijk Holo Giant. New Sensation Raspadori 257.
257. Nowy.
Bellingham New Sensation 253.
Nowy.
Kolejny New Sensation.
Thiago Silva.
Thiago Silva Masterclass to kogoś mieliśmy. Unbeatable Messi 162.
Nowy. Więc brakuje nam już tylko Unbeatable jednego. Im jest Alaba chyba.
W pierwszych odcinkach z
Pani.
Top Class mieliśmy też Holo Gianta Hakimiego i dziś się trafia jego powtórka.
Więc będzie na wymianę.
Füllkrug 125.
Mieliśmy go już.
Coutinho 67.
I Akanji 20.
Był. Więc dzisiaj mieliśmy 9 nowych kart.
Tutaj 3 takie Holo Gianty, 4, ale 3 nowe i jedna powtórka Hakimiego.
4. Bo na szczęście trafiło nam się jedno Unbeatable Messi, niestety zwykłe.
Nie, no kolorowe.
To już koniec na dziś. Zapraszamy do oglądania kolejnych odcinków. Pa!